Czy zawsze pani była grzeczną dziewczynką?
Ale to pytanie do mnie czy do postaci?
Do Sandry Brucheiser.
Do Sandry Brucheiser. Trudno powiedzieć, czy w ogóle byłam grzeczna, bo z opowieści moich rodziców wiem, że niekoniecznie. Bardziej byłam uparta. Ale czy niegrzeczna, to może jest za duże słowo. Przede wszystkim stawiałam na swoim, a wydaje mi się, że jeśli chodzi o dzieci, to to jest bardzo ważne, żeby ich słuchać, e, ich emocji, tego, co mają do powiedzenia, żeby nie traktować ich jako kogoś nieważnego tylko dlatego, że są dziećmi.
No właśnie, bo pani jest tak y, młodą osobą, że pani już się pewnie wychowywała, pewnie, na pewno, już jakby przy w innych strategiach wychowawczych, a przynajmniej te inne strategie wychowawcze były już w ogólnospołecznych narracjach, prawda?
Mhm. Mhm.
Ja ze względu na, na swój wiek, no to domyśla się pani bardzo konserwatywne, twarde i tak dalej, tak dalej.
Mhm.
Czy spotkała się pani na przykład z taką antypodą tej dyscypliny jak nadopiekuńczość rodziców?
Y, Poza tym, że jestem aktorką, też skończyłam y, neurologopedię i tam również poruszaliśmy wiele tematów związanych z wychowaniem dzieci, więc zarówno nadopiekuńczość, jak i zbyt duża olewczość zachowań dzieci, tak, są złe.
Czyli takie antypody, tak? Mhm.
I trzeba znaleźć y, gdzieś złoty środek. Natomiast jesteśmy tak różnorodni zarówno jako rodzice, jak i dzieci, że no ciężko to wypośrodkować i tak naprawdę do każdego dziecka i każdy rodzic musi mieć swoje holistyczne podejście.
Holistyczne, czyli pełne. Tak. To piękne. Proszę mi powiedzieć, czy ten spektakl jest także... O, takie, tak się pytanie zadaje, <laughs> ale niech już będzie. Czy jest także skierowany do rodziców, żeby powstała w nich refleksja, jak wychowywać dzieci?
Nie wiem, czy jak wychowywać dzieci, ale myślę, że to jest bajka przede wszystkim dla rodziców e, i sami mogą wysnuć wnioski, e, oglądając ten spektakl. I trudno mi powiedzieć, czy przyznają rację, czy uderzą się w pierś, czy powiedzą, o dobrze, że ja tak nie robiłem, albo, albo mogą się poczuć trochę niewygodnie, kiedy usłyszą pewne, pewne treści. Mm, więc myślę, że dla każdego rodzica jakieś wnioski zostaną wyciągnięte.
No właśnie, bo to już wiemy, bo rozmawiałem z dwiema paniami, że ta scenografia, świadomie puszczanie oka, prawda, ten taki kontrolowany kicz, to takie poetyka szczęścia taniego i te kostiumiki, tak, i tak dalej, ale pod spodem coś jeszcze jest.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Kolorowo, pstrokato, tak. Tak, pod spodem coś jest i tak naprawdę ta scenografia i te kolorowe kostiumy i ta pstrokatość ma trochę uładzić te emocje, które gdzieś podprogowo chcemy widzom przekazać.
A nie tak jak na przykład w utworze Soundgarden Black Hole Sun, gdzie jest taka rodzinka z lat pięćdziesiątych, te prześwietlone, przekoloryzowane, to też.
Mhm. Tak, to jest coś takiego, że, że jesteśmy bardzo nakreśleni grubą kreską, jeśli chodzi, tak, jeśli chodzi o kostiumy i scenografię, jest to bardzo mocne i konkretne i wydaje się, że cukierkowe, ale podprogowo no, dzieje się nie najlepiej.
Mocna konwencja, prawda?
Na szczęście bajka ma cały przebieg, która doprowadza do dobrego zakończenia. <laughs> Tak myślę.
I na koniec takie samo pytanie, które zadałem pani Mai.
Mhm.
Gdyby pani mogła w kalejdoskopie czasu cofnąć się do Sandry, młodziutkiej dziewczynki, co pani by jej teraz powiedziała z perspektywy swojego doświadczenia życiowego, troszeczkę też oczywiście tego w spektaklu.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Czy dobrze robi, czy tak ma trzymać, tak ma żyć, czy wręcz pokaż, co chcesz.
Mhm. Ja bym powiedziała, że bardzo dobrze robiłaś i że bardzo dobrze, że się stawiałaś i że byłaś uparta. Czasami brakło tej wiary w siebie. Natomiast uważam, że tę drogę, którą pokonałam jako dziecko, doprowadziła mnie do tego miejsca i myślę, że nic bym nie zmieniła. Że miałam na tyle hardy charakter, że <laughs> i byłam na tyle uparta, że ta upartość jednak do czegoś mnie prowadziła zawsze i nadal prowadzi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.